Siemaneczko, witajcie. Dzisiaj Astra GTC. Silnik 1.4 turbo, 140 koni. Będziemy wymieniać zbiorniczek płynu chłodniczego, bo się poci, także zapraszam do oglądania. Spuszczamy płyn chłodniczy. Do tego celu użyjemy sobie strzykaweczkę i wężyka. Chodź, będziesz trzymał. Albo w sumie nie. Na razie nie. Nie, to jest na śrubki.
No,
Ale kurwa ciepło.
no, widzieliście? Gorąco, nie ciepło. Poczekaj, to trzeba podnieść do góry. O właśnie. O, faktycznie.
Dobra.
Kurde, nie zmieści się. Co?
Płyn mamy spuszczony. Także teraz weźmiemy się za demontaż chyba akumulatora.
Można.
Tylko ten, no na razie bym spróbował ściągnąć. Spróbowałbym ściągnąć. To bym zdjął. Może by się udało to spiąć i zobaczyć, czy on będzie trochę się ruszał, nie?
No. Albo, kurde, albo to i czy on nam się ruszy może trochę.
Kurwa. Nie, tu jest zastany, to on się nie ruszy. Widzisz?
Tu się wiatr robi.
Dobra, zdemontujemy to, to. Kurde.
No.
O, idę po moją zapinkę, spinkę. Coś jeszcze wziąć?
I jak masz
Sprężyny.
No i też tą siódemkę nasadową.
No przecież jest zestaw obok ciebie.
A.
To jest tam tak. Warlosz. Dobra, ja ściągam to. O, tylko trzeba trafić.
O, kurde się okułem. Boże święty. Dlaczego żeś tego nie stępił?
No, ja nie mogę mieć tego tępego. Z meringów, uważaj z tym. Wiesz, ile razy ja to wbiłem? Trzeba uważać. <laughs> No to masz pudełeczko. Pakuj to.
Już zaraz frunie.
No.
Powinno będzie magnesowane.
Zobacz. Już. Wiesz co takiego zrobiłem? Włożyłem w kieszeń i kucłem. Jak się tu wpierdzieliłem.
No na pewno.
A... <laughs>
Boże.
Dobra, ściągamy tą zapinkę.
Musiałbym z elektrowni tą oryginalną wziąć. To trzeba tam teraz odkręcić. A tu się nie zdejmie tych, nie?
Poczekaj.
Żeby było luźniej.
Tak, tutaj jest wsówka, to się... A nie, tam jest jeszcze. Wszędzie są wsówki. Ale weź se to wyrwij.
Nie, to trzeba tam jakoś przycisnąć, żeby się odpięło.
Tutaj najpierw odkręcimy tu to, ten wężyk. O. Wiesz, zawsze jak sobie nagrywasz, to potem nawet jak coś zapomnisz, to... O, już tu się coś rusza.
Ciekawe jak ten na dole się zapina, nie?
A, tu chyba trzeba.
Ale ja bym tamten odpiął na dole, bo on jest taki na sztywno, że nawet jak tak odepniesz, to on...
Dobra. To odkręcimy teraz tamto.
No.
Tą opaskę na dole.
Bo on jest, wiesz, skrócony trochę i jest, jak to się mówi,
Uciekaj.
oby nie padało, nie?
No, jest taka szansa. Już był przycięty, tak?
Mhm. Ta opaska będzie jeszcze dobra?
Tak. Akurat chyba taką to mam opaskę. No dobra, tu się rusza i on się rusza tylko na tym dole tam.
Żeby... Tylko właśnie jak ten dół tam jest.
O!
O,
Dobra. Jego się wysuwa.
jednak akumulator przeszkadza.
Wysuwa. No i przeszkadza akumulator. Tak.
No.
I czujnik jest tutaj, na rogu.
Czy trzeba wciągać akumulator? No raczej trzeba. Kurczaki.
Silnika się nie odepnie.
Słuchaj, zrobimy tak.
Żeby go nie urwać. Kurde, zobacz.
Odepniemy wszystko zaraz. Słyszysz? Zrobimy tak, że odepniemy ten akumulator, bo musimy. Dobra, to jest minus.
Ale ta budowa nie schodzi? Jak to jest?
No, nie rwi. Bo to jest ogólnie tak.
To jest wszystko tak zabudowane.
Tu są zaczepy z przodu. O, zobacz.
A, to trzeba podwalić coś.
O.
Aha.
Otwieramy całość. Luzujemy, tutaj są chyba dwie dziesiątki.
Dziesiątki, ten. Kurde, to tu idzie, tu idzie. No dobra, to będzie ciężko nawet akumulator wyjąć. Zobacz, tu idzie, tu idzie.
No gdzie? To ściągasz, to wszystko zejdzie.
To łatwo powiedzieć.
No kurczę, no naprawdę. Zresztą zaraz sprawdzimy. Masz pamięć fotograficzną, to...
No to gdzieś tu jest. No co, nie...
No spokojny bądź na razie.
Myślałem, że to brzmi, a to samochód jest po dziurach.
Tak.
Nie masz tego
Nie. Co? Kontakta?
kontakt.
Nie, kontaktu nie ma.
Ja sobie będzie roboty wziąć kontakt, zobaczyć co to jest. Jakiś
Bezpiecznik. Dobra, to zejdzie całość. I tak byłoby... No, że ty nie masz kodu tego.
No nie wiem, o co tam chodzi.
Tu mam poluzowane. Cyk.
Nie wiem, czy tu nie trzeba zdjąć tego.
Wiesz, jakie? A, tu jest taki zatrzask. Od spodu chyba. Tak, to jest na zatrzasku tu. Tu, z tej strony, więc muszę to czymś podważyć.
No to masz ten jak nie chcesz.
Tego szpikulca to nie. Znaczy chcę, ale inny. Tego szpikulca użyjemy.
W tamtej H dużo łatwiej wszystko jest.
Słuchaj, teraz w tych samochodach to już tak będzie ze wszystkim. Tutaj jeszcze tego nie widzę jak trzeba. O!
Zeszło. No, to jest tu, dobra. Zeszło. Podważone z dwóch stron.
No ale to i tak nie zdejmiesz. Mówisz, kable są z tej i z tej, dlatego to jest ból.
O, przytrzymaj tak, może mi się uda wyciągnąć.
Tylko weź pierw, zobacz, jak ta wtyczka jest od czujnika, żeby ją podpiąć.
Tak, tak. Wysunąć nawet ten czujnik.
Nie, to musi być zapięcie jakieś.
A, od dołu, dobra. Od dołu.
Wypięło przelew. No i co? Trzeba wyjąć akumulator?
Nie, myślę, żeby wypiąć po prostu całą kostkę, wiesz? O, przekręciłem i do dołu. Dobra, ups. Jeszcze trzymie. Dobra, mamy go. Wyciągnąłem czujnik z niego. Cały.
Mhm. To jest na wsówkę.
Tu ci się chyba rozszczelniło. I że się rozszczelniło. No co, od razu pakuję nowy, czy tam przecierasz?
No tam zobaczę przed tym.
A, ale ty masz ten czujnik nowy, tak? W zestawie.
No i już widać gdzie. Masz szmatę?
Mam, tam na rusztowa, tam mam. Czekaj, tu się naciska. Czy tu?
Ja tą szmatę to się nic nie tego. Nie wciąga.
Nie bangla? A, już wiem, jak to się rozpina. Trzeba tu w środku nacisnąć. O, i wysunąć.
No i powiem ci szczerze, że nie wiem.
Nacisnąć i wyciągnąć. Ta.
Nie wiem, gdzie to jest ten punkt.
Zakładamy nowy zbiorniczek z czujnikiem. O, widzisz, to jest po to, żeby o, tu wcisnąć i przesunąć.
Tak, wcisnąć i do tyłu. Trzymać.
No, naciągnij to trochę. Może coś się włoży. Tak. No nie tak nachalnie, nie tak naciągnij. O. Żeby chociaż trochę wszedł.
No jak korek przeszkadza, to wyjmij.
O. Najpierw czujnik podłączymy. Może się uda. Właśnie tak. O, człowieku, to miał chińskie ręce, to byłoby fajnie.
No. Może to Chińczyki składał. Tak ciasno. <laughs>
Niby siedzi.
No tą dobrą stroną?
<clears throat> No, tylko w jedno wchodzi, no.
Inaczej nie wejdzie, nie?
Dobra, teraz warto go tam. Trzymaj go na razie tam jeszcze. O. Tylko nadziać. Nadziej.
No, pierw musisz chyba podłogę włożyć, nie?
No, próbuję. O, siedzi. Teraz powinien tak wejść. O, siedzi.
Malina.
O, petarda.
Malina.
Teraz go mogę zakręcić. Piękny, jaki kurwa, piękny.
Dobra.
Dobra, w zasadzie tak. Plus.
Bo odpięło się.
Trzymaj. Tu siedzi. O! Weź na wieczór.
Wszystko ruszyło.
Cio. A, tam gdzieś mówię, coś syczy, a to się kurwa.
Tam poruszył tylko, żeby był styk.
Tu już gorzej.
No tu już nie poruszysz, <laughs> bo nie ma jak.
Przekręcamy. Newtony. Aż w łokciu ścieli. No i patrz, w zasadzie prosta robota.
No niby tak, tylko tu jest problem właśnie z tym akumulatorem, że się rozkoduje. Ale zobaczymy dalej.
Oby nie. Jak coś się komputer podepnie.
Zdążę przed deszczem jeszcze.
No. O, czekaj, tam jest taka blaszka jeszcze.
Tym to nie ukręcimy.
Tu, tak, tak, teraz.
Jak to było? No to wczepię.
O. Tak, tak, tak.
Blaszka pasuje. Luk.
Wszystko gra i buczy nie rusza się.
Teraz gdzie masz tego przewoda?
Czekaj, tego. Czekaj, muszę tego zdjąć tu. Przytrzymaj ten filtr, no, filtr też gazu.
Co? To?
Chyba za mało poluzowaliśmy.
No to masz.
Ja to nie to
A.
siódemka. Nie wiem, przetrzeć coś tu wytrzeć nie ma czym.
No miałeś szmatkę.
Nie, ale tam też nie wchłania się.
Tam gadasz. Jedziemy dalej. No, gdzie masz tą opaskę?
Uciekła jest, dobra.
No.
Czekaj, muszę tutaj.
Jeszcze. Jeszcze. Dobrze.
Dobra. Jest. No dobra, ale bym przytrzymał, coś to możesz przekręcić. W pionie.
No tak się przykręca. Patrz, tu się wkłada, widzisz? Patrz. <laughs> Wydaje mi się, że świat i ludzie. Teraz przewodzik ten.
Teraz ten drugi. Ten to chyba odpowietrznik jest, tak? Co to?
Przelew ogólnie. No i co? I zalewamy i ogień.
Jeszcze to możesz wypiąć.
No.
Masz gdzieś tam lejek taki w miarę czysty?
Tak, ale to muszę przynieść, bo nie znajdziesz. Dobra, narzędzia zbieram. Nic nie mam. Hak, kapitan.
A to jak było?
Co? No tylko w jedną stronę pasuje.
O.
No, dokładnie.
Tu.
Tam hops, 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 zamykasz.
O, tu.
Świeży lejek.
Dobra, masz nówkę lejek, żeby nie było. Pompuj. Po aucie.
Lejemy. Ballantine's.
<laughs> A. To jest płyn chłodniczy, żeby nie było. Bo się w buteleczkę nie zmieściło.
No, na razie już dosyć.
Już?
No, to trzeba odpalić i później wiesz. To co się zapowietrzyło, to na razie jest na maksa, bo tu są raz, dwa, trzy
Dobra. Dobra, odpalaj.
komory.
Teraz odpalanie. I zobaczymy, czy się nie będzie pocił. Dobra, teraz chwilę popracuję i widzimy się za chwilę.
No i zagoda to ja nie wiem, skąd się wziął.
Tu mamy stary zbiorniczek płynu. Problem był taki, że cały czas pociło się na tym dolnym wężu. Najpierw został skrócony ten wąż. Nic nie dawało, potem jeszcze kawałek, też nic nie dawało. Cały czas tu się pociło i kapało. Teraz został wymieniony cały zbiorniczek, no i zobaczymy. Niby to jest przypadłość tych modeli, że przecieka ten zbiornik. Także pojeździmy, zobaczymy na efekt. Efekt będziecie mieć w opisie. Jeszcze zrobimy test szczelności zbiorniczka. O, tu trzeba się przyglądać. Jak będzie bąblować. O, widać.
Czekaj, czekaj.
Czekaj, jeszcze spryskam raz. Samo gęste. O i teraz. Widać. Także przyczyna znaleziona.